Aranżacja salonów z meblami Beluro to idealne rozwiązanie dla tych, którzy cenią styl, jakość i wygodę bez kompromisów. Każdy zestaw Beluro to starannie przemyślana kompozycja, która łączy nowoczesny design z klasycznym wyczuciem estetyki. Dzięki spójności formy, kolorystyki i proporcji, zestawy mebli Beluro harmonijnie wpisują się w różne style wnętrz, przyciągając wzrok i dodając elegancji. Wysokiej jakości materiały, takie jak szlachetne tkaniny i solidne konstrukcje, zapewniają trwałość i komfort na lata. Każdy detal, od przeszyć po kolory, jest efektem precyzyjnej dbałości, którą można dostrzec i poczuć na co dzień. Zamiast tracić czas na dopasowywanie elementów, wybierz zestaw Beluro. Otrzymujesz gotowe, funkcjonalne i stylowe rozwiązanie dla swojego salonu. Zamów meble Beluro i stwórz przestrzeń, do której chce się wracać.